Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, jakie funkcje są dostępne w Excelu? W poprzednich materiałach mogły zostać pokazane niektóre podstawowe funkcje, ale w tym materiale skupimy się na wszystkich funkcjach dostępnych w Excelu oraz na najprostszym sposobie ich odnalezienia i wykorzystania. Korzystamy z arkusza, który zawiera już dane. Celem jest zastosowanie odpowiednich funkcji do tego arkusza. Aby sprawdzić dostępne funkcje, przejdź do zakładki Formuły i wybierz opcję Wstaw funkcję. Jest to jedna z najszybszych metod, aby zobaczyć i uzyskać dostęp do wszystkich funkcji oferowanych przez Excel trzysta sześćdziesiąt pięć. Po otwarciu okna dialogowego Wstaw funkcję pojawi się pełna lista funkcji podzielonych na kategorie. Każda funkcja zawiera krótki opis oraz składnię, co ułatwia zrozumienie jej zastosowania. Ta wbudowana funkcja Excela to potężne narzędzie dla każdego, kto pracuje z obliczeniami, przetwarzaniem danych lub logiką. Obecnie Excel oferuje ponad czterysta funkcji, które obejmują różne obszary, takie jak matematyka, statystyka, tekst, daty i godziny, finanse oraz logika. Wiedza o tym, jak znaleźć funkcje i jak je stosować, jest kluczowa, aby pracować w Excelu szybciej i dokładniej. Ten przegląd pozwala zapoznać się z biblioteką funkcji w Excelu trzysta sześćdziesiąt pięć i pokazuje jasny sposób ich użycia bezpośrednio w arkuszu. To solidna podstawa do dalszego zgłębiania działania poszczególnych funkcji w zależności od potrzeb.